Firma Osadkowski tutaj na poletku doświadczalnym, które zawiera kilka odmian ziemniaka, prezentuje technologię Don't Stop Grow, technologię kompleksowego wsparcia ziemniaka, która rozpoczyna się już od samego procesu zaprawiania i towarzyszy w dalszych zabiegach nalistnych. Zaprawianie ziemniaka w technologii Don't Stop Grow oprócz samej zaprawy fungicydowej dodajemy do zaprawy dwa preparaty. Jednym z nich jest preparat MaxiGrow. MaxiGrow ma na celu dostarczenie mikroelementów do bulwy sadzeniaka oraz dostarczenie energii, która będzie skutkować lepszym rozwojem, rozwojem większej liczby pędów i intensywniejszym rozwojem systemu korzeniowego. MaxiGrow na hektar sadzeniaków stosuje się w dawce pół litra na hektar. Drugim preparatem jest preparat H850. H850 to kwasy fulwowe oraz kwasy humusowe naniesione na bulwę sadzeniaka mają stworzyć jak najlepsze warunki dookoła bulwy właśnie do rozwoju systemu korzeniowego. Dawka preparatu H850 na hektar sadzeniaka to 2 kg, czyli do zaprawy dodajemy preparat MaxiGrow w dawce pół litra na hektar i H850 w dawce 2 kg na hektar sadzeniaka. Sumarycznym efektem technologii Don't Stop Grow w zakresie właśnie zaprawiania jest to, aby roślina zawiązała więcej pędów oraz przede wszystkim zawiązała więcej bulw ziemniaka, które w dalszym etapie technologii będziemy stymulować do wzrostu i wzrostu tym samym również plonu. Aby w pełni wykorzystać zainicjowaną przez technologię większą liczbę bulw, musimy tak ukierunkować technologię, aby faktycznie roślina dała radę w pełni je wykarmić i w pełni zachować tutaj kalibraż, który będzie tak naprawdę świadczył o efekcie finalnym. Aby tak się stało, Technologia dalej kontynuowana jest w postaci zabiegów nalistnych. Pierwszym zabiegiem nalistnym, który rozpoczyna już tą drugą fazę technologii Don't Stop Grow, jest zastosowanie preparatu MaxiGrow w dawce 0,25 litra na hektar w momencie tworzenia pędów bocznych ziemniaka. Kolejnym zabiegiem moment tuberyzacji. Tuberyzacja to połączenie dwóch preparatów. Preparatu MaxiGrow i preparatu Barrier SICA zawierającego wapń i krzem. Tutaj układ pół litra MaxiGrow i 2 litry właśnie Bariera w momencie haczykowania czy tuberyzacji ma raz dać energię do tego procesu, dwa przygotować rośliny na stresy, no i przeciwdziałać nim, czy mówimy tutaj o stresie abiotycznym związanym z przebiegiem pogody, czy również stresie patogenów, takich jak choroby bądź szkodniki. Trzecim zabiegiem nalistnym, który w technologię się wpisuje, to moment kwitnienia. Kwitnienie to ten moment w życiu rośliny, który jest bardzo energochłonny i roślina wtedy potrzebuje wsparcia. Tym wsparciem będzie preparat MaxiGrow, który tutaj w dawce 0,75 litra na hektar będzie po prostu wspierał właśnie przede wszystkim energetycznie roślinę i spowoduje, że w tym okresie roślina będzie miała się jak najlepiej. Kończy całość technologii zabieg czwarty w postaci 2 litrów preparatu Barrier w momencie dojrzewania jagód. Ten moment i to podanie ma przede wszystkim tutaj pracować w kierunku jakości plonu, jakości bulw ziemniaka, czy weźmiemy pod uwagę przechowanie, czy transport, czy jakiekolwiek obicia. Tutaj ten preparat będzie właśnie pracował w tym kierunku. Tak wygląda technologia DSG, począwszy od zaprawiania oraz kolejne zabiegi nalistne. Tak skrojona technologia Don't Stop Grow w uprawie ziemniaka ma na końcu przynieść dużą liczbę bulw z pojedynczego krzaka o odpowiednim kalibrażu. To wszystko przełoży się zarówno na plon w masie, jak i plon handlowy, dzięki któremu plantator po prostu będzie zadowolony.